Dzień dobry moi drodzy, to jest kanał sklepu fotograficznego B E A Foto, ja jestem Adam, a ze mną jest Fujifilm X T pięć z obiektywem Fujinon X F pięćdziesiąt sześć jeden dwa R W R, czyli tak na dobrą sprawę rekreacja chyba jednego z najbardziej legendarnych obiektywów portretowych w systemie Fujifilm X. Zobaczymy, czym nowa pięćdziesiątka szóstka różni się od tej trochę starszej, zrobimy trochę zdjęć tutaj w okolicy nad Bałtykiem i cóż, zapraszam Was do oglądania.
Fujifilm Fujinon X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R W R to pełna nazwa obiektywu, który pojawił się na rynku pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chociaż od dwa tysiące czternastego w portfolio firmy istniały aż dwie wersje pięćdziesiątki szóstki ze światłem jeden dwa, mowa oczywiście o obiektywach X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R i X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R A P D, to japoński producent zdecydował się na odświeżenie tej konstrukcji. Nic dziwnego. Obie starsze pięćdziesiątki szóstki cieszą się świetną opinią, chociaż wersja A P D jest zdecydowanie rzadziej spotykana. System Fujifilm X z racji używania przetworników w rozmiarze A P S C nie jest pierwszym i oczywistym wyborem fotografów specjalizujących się w portrecie, ale właśnie X F pięćdziesiąt sześć f jeden dwa sprawił, że część portrecistów sięgnęła po ten system. Odświeżenie tego obiektywu było nieco nieoczekiwane, ale w ogólnym rozrachunku stało się dość oczywistym krokiem w rozwoju portfolio obiektywów do systemu Fujifilm X. Co więc zmieniło się w nowym X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R W R względem starszej konstrukcji? Przede wszystkim rzecz, na którą narzekało sporo użytkowników starszej wersji obiektywu. Literki W R w nazwie tej konstrukcji oznaczają, że wreszcie otrzymała ona uszczelnienia, których starsza wersja nie miała. W tej sprawie firma Fujifilm bez wątpienia wsłuchała się w głosy dochodzące od fotografów pracujących na ich sprzęcie. Nie jest to jednak jedyna zmiana. Nowa pięćdziesiątka szóstka jest nieco większa od swojej starszej siostry. Jest też od niej o czterdzieści gramów cięższa. Poszerzono nieco pierścień służący do regulacji przysłony i umieszczono na nim dodatkowy przycisk blokujący go w pozycji A. Poza tym w konstrukcji optycznej obiektywu wykorzystano dwie soczewki więcej niż w starszej wersji, a przysłona składa się teraz z jedenastu listków. Wcześniej było ich siedem. Średnica gwintu na filtr urosła z sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu siedmiu milimetrów, a minimalna odległość ustawienia ostrości spadła z siedemdziesięciu do pięćdziesięciu centymetrów.
A co z jakością obrazu? Muszę przyznać, że prywatnie przez kilka lat fotografowałem systemem Fujifilm X i starsza pięćdziesiątka szóstka była jednym z moich ulubionych obiektywów. Zapamiętałem ją jako szkło generujące przepiękne i gładkie rozmycie, chociaż nie idealnie ostre przy w pełni otwartej przysłonie. W żadnym razie nie mogę powiedzieć, że obraz na pełnej dziurze był mydlany, ale nieco więcej szczegółu nie zaszkodziłoby. Oglądając zdjęcia z X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R W R w ogóle nie zauważyłem nieostrości. Rysowany przez ten obiektyw obraz wciąż ma bardzo malarski i plastyczny bokeh, ale tam, gdzie spodziewamy się ostrości, jest ona absolutnie bezkompromisowa. Z ciekawości zajrzałem do wykresów obrazujących zdolność rozdzielczą tych dwóch obiektywów przy różnych przysłonach i muszę przyznać, że różnica jest ogromna. Oczywiście na korzyść nowszej konstrukcji. Ciężko mieć zatem jakiekolwiek uwagi do jakości obrazu generowanego przez nową pięćdziesiątkę szóstkę. Jedyna rzecz, która sprawia, że Fujinon X F pięćdziesiąt sześć milimetrów f jeden dwa R W R nie jest obiektywem absolutnie nieskazitelnym, to silnik odpowiadający za ustawianie ostrości. Po pierwsze, pracuje dość ślamazarnie, co w zestawieniu ze świetnie działającym układem A F Fuji X T pięć powoduje pewien dysonans poznawczy. Niby ustawienie ostrości nie jest absurdalnie wolne i miałem do czynienia w życiu z obiektywami, które robiły to jeszcze wolniej, jednak od tak świetnego optycznie obiektywu wprowadzonego na rynek w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oczekiwałbym nieco więcej. Po drugie zaś, silnik odpowiedzialny za ogniskowanie jest zwyczajnie głośny, co w połączeniu z niezbyt szybkim ustawianiem ostrości sprawia, że mamy wrażenie używania sprzętu starszego i bardziej topornego niż wskazuje jego data produkcji. Z drugiej jednak strony, zdecydowanie nie jest to optyka skonstruowana z myślą o fotografii sportowej czy fotografowaniu dzikiej przyrody, więc w sytuacjach, w których o być albo nie być zdjęcia nie decydują ułamki sekund, te przywary nie przeszkadzają aż tak mocno. A żeby jeszcze trochę osłodzić sprawę ustawienia ostrości, to trzeba przyznać, że gdy już obiektyw ostrość ustawi, to jest ona precyzyjnie i pewnie trafiona. A na zakończenie pozwolę sobie jeszcze pokazać kilka kadrów nakręconych tym obiektywem we współpracy z Fujifilm X T pięć w pełnej automatyce.
No to jeszcze parę słów podsumowania. Będzie krótko. Stara pięćdziesiątka szóstka ze światłem jeden dwa to był jeden z moich ulubionych obiektywów w systemie Fujifilm X, jeśli w ogóle nie najbardziej ulubiony. Nowa pięćdziesiątka szóstka f jeden dwa robi w zasadzie to samo co tamto szkło, tylko robi to sporo lepiej. Więc gdybym dzisiaj miał wybierać i na przykład nie miałbym żadnej pięćdziesiątki szóstki,
to kupiłbym tą nową. Gdybym miał starą, to przemyślałbym, czy kupić nową, ale myślę, że bym się zdecydował, choćby biorąc pod uwagę to, że ta nowa jest faktycznie ostra, ale absolutnie ostra od pełnego otworu przysłony. Tak czy siak, chyba w tym momencie nie ma, no okej, jest pięćdziesiątka ze światłem jeden, która jest bardzo duża, jest pięćdziesiątka f dwa, która jest kompaktowa i mała, no ale, ale ma, ma f dwa, a nie f jeden dwa. I wydaje mi się, że ta pięćdziesiątka szóstka aktualna f jeden dwa to jest w tym momencie chyba najlepszy portretowy, natywny obiektyw w systemie Fujifilm X i, i, i wydaje mi się, że mm, nie ma tutaj co się za bardzo czarować i za bardzo kombinować, tylko jeśli ktoś fotogra-, fotografuje w systemie Fujifilm X i, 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 i potrzebuje obiektywu do fotografii portretowej, no to to jest obiektyw dla niego. I to by było na tyle w kwestii odświeżonej pięćdziesiątki szóstki f jeden dwa do systemu Fujifilm X. Dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że to oglądaliście. Do zobaczenia. Hej!